Pan profesor Henryk Skarżyński, dyrektor Instytutu Fizjologii i, i Patologii Słuchu. Panie profesorze, jest pan jednym z najbardziej znanych polskich naukowców, lekarzy. Pana osiągnięcia są znane na całym świecie. Dzięki panu wiele osób powróciło do świata, ze świata ciszy do świata dźwięków. Proszę powiedzieć, jak to panu się udaje? Co stoi za sukcesem?
Były marzenia. trzydzieści cztery lata temu były marzenia, które krok po kroku zostały zrealizowane, ponieważ były one realizowane stopniowo. Obserwowałem środowiska naukowe w tym obszarze medycyny w różnych krajach. Mogłem czerpać różne wzorce. Nie, nie ma takiego finalnie ośrodka, jaki powstał w Kajetanach pod Warszawą. Światowe Centrum jest unikalne pod bardzo wieloma względami i nie chwalę tego miejsca tylko po to, żeby powiedzieć, że ono jest unikalne. Ono jest unikalne ze względu na to, że od ponad dwudziestu lat wykonujemy najwięcej w świecie operacji poprawiających słuch. Dokonaliśmy wielu przełomowych operacji, pierwszych w świecie. Zastosowaliśmy po raz pierwszy wiele nowych technologii, innowacyjnych rozwiązań w codziennej praktyce, które się upowszechniły. To można zrobić pracując. Pracując z dobrym zespołem, z zespołem pasjonatów, z zespołem interdyscyplinarnym, który się różni od zespołu monospecjalistycznego. Ja nie zdawałem sobie sprawy, jak ta mieszanka będzie funkcjonowała, czy to nie wybuchnie. Inżynierowie, psycholodzy, logopedzi, pedagodzy, technicy, lekarze różnych specjalności. Okazało się, że wpływ jednych na drugich był niezwykle pozytywny.
Czyli taka interdyscyplinarność.
Tak, a następnie organizacja, optymalna organizacja czasu pracy. Kiedy my mówimy o utracie minut, inni nie zwracają uwagi na to, że tracą godziny. A z tych minut robią się godziny, których, które można, można utracić. I dzięki temu możemy wykonywać tyle operacji, dzięki temu mamy takie doświadczenie, dzięki temu mamy <clears throat> takie publikacje, dzięki temu jesteśmy w rankingach cytowań na pierwszych miejscach w tych obszarach, w których się specjalizujemy, co jest potwierdzeniem, że jesteśmy czytani, jesteśmy naśladowani i nasze pomysły są wdrażane.
To znaczy, że każda minuta jest ważna i wa- warto o to, o ten czas dbać. A jaka tutaj, jaka jest tajemnica tej organizacji właśnie pracy?
No to, to nie wynika z jakiejś konkretnej szkoły, po prostu ja, ja jestem pasjonatem pracy, Lubię pracować, lubię, jak mam dużo zajęć, lubię je organizować, nieprzypadkowo dla siebie, dla innych. Jeżeli ktoś by zapytał o receptę, to pewnie trudno byłoby mi ją napisać, ale łatwiej byłoby mi pokazać. Między innymi dlatego organizujemy kilka razy w roku takie warsztaty, gdzie przeprowadzamy na przykład czterdzieści czy pięćdziesiąt operacji, wszczepiając najnowsze technologie, jakie są. Osoby, które przyjeżdżają z całego świata, albo tego nigdy nie widziały, albo coś takiego mogą zobaczyć w ciągu roku, czy dwóch, czy trzech, a tutaj mają to w ciągu jednego dnia, w ciągu kilku godzin. I wychodzą ze zdumienia, a potem mówią, że obserwowali nas nie tylko tą część techniczną wszczepiania takiego czy innego urządzenia, tylko jak my się poruszamy, jak, czy my się odzywamy, kto do kogo co mówi. I ja im wtedy tłumaczę, że osoba, która ze mną współpracuje, jak ja unoszę rękę po jakieś narzędzia, to kształt ułożonych palców wskazuje, jakie narzędzie ona ma mi dać. I to jest I, i tak, ja nie tracę czasu, ale to, ta utrata czasu wynika również z tego, że ja nie odrywam się od pola operacyjnego mikroskopu, mam zaadaptowany wzrok na tym polu, biorę narzędzie, wkładam.
Rozumiecie się bez słów.
Gdybym oderwał się, poprosił, wziął, ponownie przyzwyczaił wzrok do pola operacyjnego, to to by było kilkadziesiąt sekund, może minuta. To byłby czas stracony, który jeżeli to takich czynności jest kilkaset podczas jednej operacji, no to możemy sobie wyobrazić, o ile by wydłużyła się operacja, a podczas niektórych operacji bardzo ważny jest ten czas, żeby ucho wewnętrzne na przykład było otwarte, to jest bardzo czuły organ, jak najkrócej, żeby tutaj w ciągu dwóch, trzech minut anestezjolog, widząc na ekranie, gdzie ja jestem, obniża mi ciśnienie i ja mam te dwie, trzy minuty na zrobienie wszystkiego. Jeżeli on mi nie obniży, ja nie mam idealnego pola. Jeżeli nie mam idealnego pola, zaczynam przedłużać operację. W tym momencie on musi podnieść ciśnienie. Jest, tych niuansów jest, jest wiele, które rzeczywiście dają nam ogromną satysfakcję, ale przede wszystkim dają efekty. Efekty dla pacjenta, bo ta operacja, kiedy jest wykonana w odpowiednim tempie, w odpowiednich warunkach, daje bardzo dużą gwarancję, że będzie sukces, a ten sukces to dobre słyszenie, czy bardzo dobre słyszenie, czy pełny powrót do świata dźwięku.
Panie profesorze, czyli pasja, praca, dobrze zorganizowana praca, dobra organizacja, świetny zespół. To można powiedzieć taka recepta.
Tak, bo to można zapisać <laughs> taką receptę rzeczywiście.
Panie profesorze, bo ja tak o to pytam, bo rzeczywiście Pana osiągnięcia są znane w Polsce i na świecie. To rzeczywiście polska medycyna ma się czym po prostu pochwalić. Jesteśmy chyba na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o leczenie wad słuchu, o leczenie głuchoty. A proszę powiedzieć, gdyby, gdyby miał Pan dać taką, takie rady dla innych dziedzin medycyny polskiej, też myślę, że bardzo dobrej, to co powinni zrobić, czym się kierować, żeby, żeby te sukcesy, żebyśmy te sukcesy widzieli też w polskiej kardiologii, onkologii, hematologii.
Każda z specjalności ma swoich liderów. W każdej można zapewne, być może ja nie wszystkich znam, ale wskazać osoby, które potrafią bardzo dużo zrobić. Nie wiem, czy wszyscy mają optymalne warunki. Nie wiem, czy ktoś nie piętrzy jakiś barier biurokratycznych. Ja ponownie odniosę się do siebie. To, że ja jestem dyrektorem, to do mnie nawet nikt nie zwraca się jako dyrektor. Częściej jako profesor. Ale ja jestem wszystkim lekarzem. Czyli jak uświadamiam sobie, ile czasu bym stracił, by uzyskać posłuchanie u dyrektora, przekonanie go do swoich racji, następnie do kierownika kliniki, a potem wszedł i zaczął to wykonywać, to niewątpliwie nie udałoby się tego zrobić. Ja zarządzam sobą najlepiej jak potrafię, wymagam od siebie najwięcej. Bycie liderem jest niezwykle zobowiązujące. Dla mnie bardzo. Ja, ja jestem aż do bólu przywiązany do pewnych zasad i wymagania od siebie, dając przykład otoczeniu, bo tak powinno być. A na końcu tego, tych wszystkich naszych działań i zamierzeń jest efekt, efekt u pacjenta. To nie oznacza, że pacjent jest na końcu, nie, on jest na samym początku, tylko my musimy być przygotowani, żeby do niego, do niego, do niego podejść. Próbujemy organizować, jak pani redaktor wie, różnego rodzaju przedsięwzięcia interdyscyplinarne. Pokazujemy to, co my robimy. Uczymy się od innych, bo na pewno nie, jeszcze wiele rzeczy można poprawić w naszej działalności. Myślę, że niezależnie od różnych okoliczności, dziś jest wiele możliwości w dalszym ciągu, które mogą poprawić efektywność naszej pracy. Obserwuję często taką, taką postawę wygodną. A czy to się tobie opłaci?
Odpowiadam nie. I ja na to nie liczę. Gdybym nie chciał tego robić, gdyby to mi nie dawało takiej satysfakcji, gdyby to mi nie, nie, nie niosło mnie. Taka jest prawda. No, no, jak komuś mówię, że wykonuję, wykonałem wczoraj dwadzieścia parę czy więcej operacji w ciągu jednego dnia, to ktoś mówi, jest, jest, ty masz siłę.
W ciągu jednego dnia?
To nie chodzi o siły, chodzi o to, jak jestem przygotowany do nich, jak je wykonuję, ile wkładam w pierwszej minucie, ile w drugiej, ile w trzeciej. W czwartej i piątej mogę być rozluźniony i mogę odpoczywać, ale współpracując z takim otoczeniem, i to jest to bogactwo chyba jedno z największych, ja mam poczucie wsparcia, oni mają poczucie oparcia i wzajemny szacunek na każdym kroku.
Mhm. Panie profesorze, jest pan znakomitym lekarzem, naukowcem, ale też humanistą. Pan również pisze. Jak to się dzieje? Czy, czy inspirują pana historie pacjentów?
Bo ja przeżywam, ja przeżywam losy pacjentów. Jak program implantów się zaczynał, to ja tych pacjentów wszystkich znałem. Do pierwszego tysiąca z każdym rozmawiałem, z rodzicami, z opiekunami, z tymi pacjentami. Potem, kiedy tych operacji wykonywałem po kilkadziesiąt dziennie, to chyba łatwiej byłoby mi kogoś przedstawić przez pryzmat, co ma w uchu, <laughs> niż jak, jaka jest jego twarz, kolor włosów, czy, czy coś innego. No tak rzeczywiście jest z tym, że, że bardzo się wczuwam, bardzo się wczuwam, bardzo przeżywam. Staram się odtworzyć, co przeżywał ten pacjent, zanim do mnie przyszedł, ile jego kosztowało. Ja często biorąc kartę, rzucam okiem, kto skąd przyjechał. Czasami jak mam chwilę więcej, więcej niż chwilę, to pytam się, jaka tam jest pogoda, albo co tam się dzieje w tamtych stronach i ktoś tak patrzy, ale to jest pierwsza taka reakcja, gdzie chcę oddać autentycznie szacunek, że ktoś jechał czterysta czy pięćset kilometrów, że to dla niego było wyzwanie finansowe, bo musiał ktoś go przywieźć, musiał zapłacić, że był czas i że oczekuje ode mnie czegoś, czego być może ja dzisiaj nie mogę mu dać, bo nie jestem na to gotowy, albo warunki jego choroby nie pozwalają, ale on nie może wyjść z niczym. On musi wyjść z pewną perspektywą. I często ja mówię, ta perspektywa nie jest duża, ale ona jest. Jeżeli spróbujemy to sprawdzić w taki, w taki, w taki sposób, to być może okaże się, że to będzie prostsze niż dzisiaj sądzimy. Ale wymaga to współpracy.
Wymaga zaufania. Myślę, że dużo przywiązuję wagę do tego zaufania do pacjentów, chociaż jestem przygotowany na to, że przyjdzie pacjent i nakrzyczy na mnie, co nie jest miłe.
Takie sytuacje się zdarzają?
Takie sytuacje się zdarzają. Co pan sobie myśli, czy pan to rozumie? Więc staram się odpowiedzieć tak. Ja staram się rozumieć, natomiast rzeczywiście nie byłem w takiej sytuacji, że nie słyszałem. W związku z tym opieram się na relacjach tych osób, które nie słyszały i na podstawie tych relacji staram się wczuć w pana rolę jako rodzica, czy opiekuna, czy jako pacjenta dziecka, które siedzi obok. To nie jest łatwe. Jeżeli nie zaangażuje się ktoś tak do końca, to będzie zmęczony tym wszystkim. Ja nie czuję się zmęczony i moje otoczenie wie, że wracając z bloku może wykonałem bardzo dużo operacji, natomiast to był dla mnie bardzo dobrze spędzany czas.
A panie profesorze, wielu pana pacjentów, oprócz tego, że wróciło do świata dźwięków, gra, śpiewa, ta muzyka jest w ich życiu ważna. Dlaczego? Pan również do tego przywiązuje ogromną rolę. Jak ważna jest muzyka dla tych osób, które wróciły ze świata dźwięków?
Przywiązuję, przywiązuję z kilku powodów. Pierwszy powód to jeżeli udaje się nam komuś poprawić słuch do takiego stopnia, że ktoś gra na instrumencie, to znaczy, że poprawiliśmy mu do takiego poziomu, który powszechnie jest odbierany jako no, doskonały słuch, no, gra. Jak jeszcze komponuje, to już w ogóle jest y, absolutne szaleństwo. Y, z drugiej, to jest jedno. Y, drugie to wykorzystanie muzyki jako metody terapeutycznej. Muzyka potrafi skupić, potrafi rozproszyć, ktoś to ma szumy, można je rozproszyć muzykę. A zatem pacjent nie skupia się, że ma tam coś mu piszczy, tylko to mu częściowo maskuje, on odwraca uwagę. W niektórych sytuacjach, kiedy wszystkie inne metody zawiodły, okazało się, że muzyka rozumiana jako dźwiękoterapia przyniosła naj, naj, najlepszy efekt. Wreszcie wyobraźmy sobie pracę z małym dzieckiem. Jak utrzymać jego uwagę, ile obrazków można mu pokazać, żeby on się tym zainteresował. No to może zainteresuje się przez minutę, dwie, trzy, cztery, pięć, a terapeuta ma czterdzieści minut czy godzinę i musi utrzymać uwagę. Jeżeli tej uwagi nie utrzyma, to, to ta godzina jest stracona. Muzyka odbierana pasywnie, czyli dziecko się bawi, a w jego otoczeniu jest pewna muzyka, lub aktywnie, kiedy rodzic zaczyna nucić, dziecko słucha uważniej. Można to robić w domu, można powtarzać. To są wszystko sytuacje, które wspierają proces, zwłaszcza rehabilitacji.
a niekiedy również leczenia i są bardzo ważne. Przykładam do tego uwagę, bo mo- mogę przez muzykę pokazać efekty, a jednocześnie mogę ulżyć w cierpieniu.